Wszyscy sędziowie są na szkoleniu. Jestem jeden, jedyny na cały budynek i muszę teraz tam przejść. A co panowie chcą państwo zrobić? Coś sfilmować?
Chcielibyśmy się, tak, chcielibyśmy z panem porozmawiać na temat pana Goczyńskiego, którego tutaj proces
Nie znam sprawy, nawet pierwsza słyszę to nazwisko.
To my ją krótko zreferujemy.
zreferujemy i...
Ale to nie trzeba mi naprawdę, proszę, jestem zajęty. Chcecie coś sfilmować, proszę bardzo, przed budynkiem. Proszę pana, interesuje się obywatelami, więc jeżeli trzeba się zainteresuje.
My przyjechaliśmy z całej Polski tutaj, bo państwo sprowadziliście tego więźnia z Warszawy i w stosunku do pana Bogdana Goczyńskiego jest cały szereg podstawowych wątpliwości. Mianowicie otrzymał wyrok w zawieszeniu wystawiony przez tutejszy sąd w Tarnowskich Górach, przez byłą panią prezes, panią sędzię Żyłkę.
Czy pani filmuje to? A czy ja wyraziłem zgodę?
No ale pan nie musi, pan jest funkcjonariuszem publicznym, w związku z czym...
No dobrze, tylko wie pani, powiem tak, że sprawy nie znam, musiałem się zapoznać. Jeżeli państwo chcą jakieś informacje, proszę bardzo, proszę mi podać nazwisko tego pana, sygnaturę sprawy. Poproszę o akta, zapoznam się. No ja nie mogę z państwem tak rozmawiać, jak tylko znam nazwisko osoby, nawet nie znam dokładnie sprawy i nie znam treści tych akt.
A jaki pan tryb przewiduje?
No musiałbym, nie, musiałbym się zapoznać z aktami, także jeżeli państwo z tym, że musieli państwo poczekać chwilę, ja muszę tam załatwić pewne czynności.
Tak.
Proszę pani, nie, to bo ja mogę w każdej chwili się zapoznać, jeżeli akta są dostępne w tej chwili, to jest kwestia, no zależy, ile te akta mają stron. Mogę się zapoznać i udzielić jakichś informacji.
Jeszcze w takim razie, gdyby był pan na tyle uprzejmy, to również z aktami, które dotyczą bodajże środowego postępowania, jest to tryb prywatno-skargowy, Bogdan
Pan, nazwisko Goczyński, Bogdan
Bogdan Goczyński.
Goczyński,
Goczyński.
Tak.
mamy wątpliwości co do właściwości sądu, jako że oskarżycielem jest tak naprawdę, no, w dużym cudzym słowie pracownik sądu.
Dobrze, ale proszę państwa, no musicie mi dać państwo chociażby trochę czasu, żebym ja wiedział o...
Dobrze, to znaczy trochę,
Bo ja jak będę z państwem rozmawiał, to muszę wiedzieć, o czym rozmawiam, dobrze?
tak, trochę to znaczy godzinkę?
Godzinkę, dobrze?
Dobrze.
Dobrze?
Znaczy,
Powiedzmy, no to się umówmy w granicach godziny gdzieś 15:30. Chyba że, ale ja ustalę, czy są w ogóle akta dostępne, bo nie
To
są na pewno.
wiem.
może pan...
To poczekajcie państwo chwilę, w karnym wydziale sprawdzę.
Dobrze.
Goczyński pan, tak?
Dobrze. Goczyński Bogdan.
W związku z czym faktycznie w 2008 roku, 27 chyba lutego, ten pan został skazany za groźby karalne i naruszenie nietykalności cielesnej kierowane wobec swojej żony i teściowej na karę łączną 6 miesięcy pozbawienia wolności z warunkowym zawieszeniem. Była od tego wyroku składana apelacja, sąd okręgowy tej apelacji nie uwzględnił, czyli oddalił tę apelację. Natomiast tą karę tych 6 miesięcy pozbawienia wolności z warunkowym zawieszeniem, którą orzekł sąd w Tarnowskich Górach, zarządził do wykonania Sąd Rejonowy w Pruszkowie.
To wiemy. Jest bardzo błahy
I I sąd także, jakie były motywy zarządzenia tej kary w sądzie w Pruszkowie, nie wiem, bo mamy tylko suche orzeczenie, kserokopię tego suchego orzeczenia.
Ale my wiemy.
Natomiast co do tej sprawy, która jest tej środowej, to tam jest wyznaczone posiedzenie pojednawcze, z tym, że sąd, z tego co zdążyłem się zorientować, sąd uznał, że jednak miejscem popełnienia przestępstwa są Tarnowskie Góry, bo pokrzywdzona, czyli żona oskarżonego, sprecyzowała to, stwierdziła, że ona dopiero w momencie włączenia internetu zobaczyła, że są pod jej adresem kierowane groźby karalne i sąd w tym momencie przyjął, że miejscem tego popełnienia przestępstwa jest sąd Tarnowskiego.
Środowe.
To jest ten moment, gdzie ta pani po prostu, jakby to się zrealizowało fizycznie, materialnie, czy ona to zauważyła.
Rozumiem.
Ale jest wyznaczone na razie posiedzenie pojednawcze, jeżeli by sąd zmienił tą decyzję, zawsze może ją zmienić, ale podejrzewam, że skoro tak przyjął i już wyznaczył posiedzenie pojednawcze, to z tego wynika, że w tym momencie ta sprawa się będzie tutaj toczyła.
To rozumiem. Panie prezesie, czy w zapytaniu prasowym do pana skierowanym będzie pan w stanie nam odpowiedzieć, czy właśnie oskarżycielka prywatno-skargowa wykonywała na rzecz waszego tutaj sądu jakikolwiek pracę?
No. Pytałem się już, osoba o takim nazwisku nie pracuje i nigdy nie pracowała w Polsce.
Jest mediatorem w sprawach karnych, w sprawach rodzinnych, w sprawach cywilnych.
Wie pan, no nie wiem, to bym musiał...
Gdyby, podejrzewam, gdyby taka sytuacja zaistniała, że jakiekolwiek zlecenie wykonałaby na rzecz waszego sądu, to sąd powinien uznać jako niewłaściwe.
To znaczy, powiem tak, że jeżeli któraś ze stron w tej sprawie, ja mówię w tej sprawie teraz prywatno-skargowej, podniosłaby ten argument, jeżeli, bo sąd może o tym nie wiedzieć, ja się od państwa dowiedziałem, to jest mediator, ja sprawdzałem, to są pracownicy.
Tak, tak, tak.
Jeżeli jest to mediator, no to ja w tym momencie nie musiałem ustalić, czy jest taki mediator, ale <clears throat> jest pytanie, czy ma to jakiś wpływ na ewentualnie rozpoznanie tej sprawy, czy sędzia zna, czy wykona opinię.
No jest na pewno, bo występuje na liście.
Jeżeli to zostanie podniesione, sąd się nad tym zastanowi, czy ewentualnie nie wyłączyć się i nie przejść do innego sądu. Ale ja mówię, zastrzegam się, nie wiem, bo to nazwisko tej pani jest mi nieznane. Jest, nawet nie wiem, czy ona wykonywała do tej pory jakiekolwiek opinie na rzecz sądu.
No więc dlatego właśnie pytanie, czy jesteśmy w stanie dotrzeć do takiej informacji, która by ewentualnie ten udział wykluczyła?
Ja zaraz zobaczę, może przejdźmy na biuro podawcze, zobaczymy, czy mają tam listę mediatorów. W momencie, zaraz.
No jest na pewno Sądu Okręgowego w Katowicach.
Momencie. Ona może być jakimś mediatorem, ale nie wiadomo, czy jest wpisana na listę. Nowaczyk, Gaworek, Paluch, Pawłowska, Kudyma, Pakuła.
Że
Staram się wam ją znaleźć.
No. Pomagamy.
Wiem. Widzę. Bo jeszcze Górska, to też nie, to są już w sprawach nieletnich widzę. Pawłowska, Rodzina Szerokińska. Przynajmniej na liście, którą my dysponujemy, jak do tej pory takiej pani nie widzę.
Czyli na tej liście nie ma.
Nie.
I ta lista jest z roku
To jest wszystko aktualizowane, bo to jest lista aktualna, najnowsza, no aktualnych.
najnowsza.
I to jest lista mediatorów Sądu Okręgowego w Gliwicach?
No ja taki... Tak. Nie widzę. Chyba że jeszcze sąd okręgowy dysponuje jeszcze jakąś listą na ten, bo na naszej liście tej pani nie ma. No i, a skoro jej nie ma, to podejrzewam, że na pewno tutaj nigdy nie była powoływana, skoro jej nie ma. Tak domniemywam.
Panie prezesie, w tej sprawie są dwie wątpliwości, które mogłyby w związku z tym zainteresować pana jako prezesa sądu w trybie no, chociażby
Tak. Mhm. Mhm.
Nadzoru, tak.
nadzoru administracyjnego, jeśli nie dalej idąc, co teraz ustawa o ustroju sądów powszechnych umożliwia, bo sędziowie jednak no, mogą być wizytowani w przypadku jakichś wątpliwości.
Jeszcze nie weszło w życie, jak wejdzie to...
No, ale. Pierwsze pytanie brzmi tak. Ta sprawa jest sprawą oskarżenia prywatnego o zniesławienie, gdzie to zniesławienie tego zniesławienia miał pan Goczyński dokonywać w stosunku do swojej ex-żony w związku ze zdaniem pani Goczyńskiej niewłaściwą interpretacją wyroków, które zapadły w trybie tutaj konfliktu między stronami.
Mhm.
Między innymi tego wyroku, który zapadł tutaj w sądzie w Tarnowskich Górach, między innymi tego wyroku, ale nie tylko, bo tutaj państwo są eksmałżonkami, tam jest między innymi kwestia wywiązywania się pani Goczyńskiej z zasądzonych kontaktów pana Goczyńskiego z dziećmi, żona po prostu to uniemożliwia
Mówi pani o tym z 2008 roku, tak? Tak.
Braku wyegzekwowania.
i cały szereg innych tego typu konfliktów, które często są jak gdyby konsekwencją rozwodu. Jeśli rzecz dotyczy, jeśli w trakcie tego postępowania ma być rozstrzygnięte, czy pan Goczyński zniesławiał panią Goczyńską, odnosząc się do wyroków, które zapadły w tym sądzie i mówiąc, że one zapadły w sposób tam stronniczy ze względu na niewłaściwe postępowanie jej małżonki itd., itd., To czy nie istnieje naturalna podstawa do tego, żeby ten sąd z urzędu się po prostu od takiej sprawy wyłączył? Bo co, sąd ma w swojej własnej, że tak powiem, sprawie orzekać?
Mam to na uwadze, ale to dotyczy, proszę pani, niezawisłego sądu, więc sąd, który będzie w tej sprawie orzekał, bo niestety nie ja podejmuję tam decyzję, będzie musiał tą decyzję, będzie musiał rozstrzygnąć i podjąć tą decyzję, czy rzeczywiście, tak jak pani mówi, ja to mam na uwadze i ewentualnie, no, jeżeli będzie się sprawa toczyła, to się temu po prostu będę miał to na uwadze i zobaczę, co się w tej sprawie będzie działo.
Ja wiem, ale proszę. A druga rzecz, bardzo, bardzo uprzejmie o to, bardzo uprzejmie o to. I druga kwestia, jasne,
Ale tylko po linii administracyjnej.
Dokładnie tak.
jasne, jasne. Natomiast druga kwestia dotyczy, i to już jest kwestia wręcz postępowania dyscyplinarnego, w mojej ocenie. Dlatego, że ten sąd, występując o przewiezienie pana Goczyńskiego z więzienia w Warszawie, wystąpił z takim wnioskiem w momencie, kiedy pan Goczyński 12, czyli w zeszłym tygodniu we wtorek, miał przewidziane posiedzenie w sądzie okręgowym tam Warszawa-Praga, które miało dotyczyć jego przedterminowego zwolnienia. Czyli inaczej mówiąc, wyrwano go z tamtego więzienia.
Ale on jest przetransportowany?
Tak, jest po sąsiedzku.
Tak, jest przetransportowany. Jest przetransportowany w bardzo złym stanie zdrowia.
W bardzo złym stanie zdrowia.
Widzieliśmy to na własne oczy, dlatego że areszt umożliwił po prostu widzenie z panem Goczyńskim. Żona świetnie o tym wie, wie o ciężkiej chorobie nadczynności tarczycy, która jest chorobą śmiertelną. To nie jest jakaś zabawna po prostu choroba typu grypa czy tam coś innego. I wyrywa się człowieka w momencie, kiedy ma być rozstrzygana kwestia jego przedterminowego zwolnienia, co oznacza takie konsekwencje, że tam jest kończone postępowanie, prawda? Akta są przesyłane według właściwości.
No tak, ja to rozumiem. Tylko jest kwestia taka, czy podejrzewam, że sąd, który zarządził ten transport, nie wiedział, że tam, bo no tak, no nie wiedział, że jest, no bo skąd mógł wiedzieć?
Na ten sąd To skąd wiedział? To skąd sąd wiedział, że pan Goczyński znajduje się w więzieniu?
Proszę pana, to się normalnie się ustala przecież, czy przebywa. To są specjalne rejestry, można bez problemu ustalić, że przebywa. Natomiast, że ma jakieś inne postępowanie w innym sądzie, tego sąd w Tarnowskich Górach nie wiedział.
Nie, pan nie ma żadnego innego postępowania w żadnym innym sądzie.
No ja wiem, ale pani mówi, że tam chodzi o przedterminowe zwolnienie. No, ponieważ sąd penitencjarny podejrzewam.
No tak, no to jest rzeczą oczywistą, że każda osoba, która przebywa w więzieniu, stara się po prostu o...
No. Trudno mi na to pytanie udzielić odpowiedzi. Został przetransportowany, czyli wykonano zarządzenie tego sądu.
W mojej ocenie wygląda to na kolejną po prostu szykanę ze strony tego sądu. Pan Goczyński skarżył się na brak bezstronności i no, publicznie jak gdyby dowiódł tego braku bezstronności.
Proszę pani, ja powiem tak, oglądałem te akta, nie widziałem tam żadnej informacji, żeby był sygnał, że w dniu takim i takim odbędzie się jakieś posiedzenie o przedterminowe warunkowe zwolnienie tego pana.
Miało być. I było 12 w ubiegłym tygodniu,
No.
Był termin wyznaczony.
ale pana Goczyńskiego już nie było, bo 3 dni wcześniej został wywieziony.
Tym bardziej, panie prezesie, sprawa jest no, dla nas dość dziwna, że to właśnie była żona wnosi prywatną skargową sprawę przeciwko byłemu mężowi, a nie wy, bo tak naprawdę, jeżeli ktokolwiek miałby się czuć obrażony, to powinniście wy czuć się, bo to on komentował wasze decyzje, wasze wyroki, wasze rozstrzygnięcia. Pani Goczyńska była niejako Przy okazji.
Wie pan, ale ja na to się nie będę do tego ustosunkowywał, bo to jest, wpłynął akt prywatny oskarżenia.
Ja rozumiem, ale... Ja rozumiem.
No sąd musi to rozstrzygnąć. No
Rozstrzygnąć.
Jest jeszcze wstępna kontrola aktu oskarżenia, prawda, która nie powinna być fikcją, jeżeli wymiar sprawiedliwości ma funkcjonować prawidłowo.
rozstrzygnąć w związku z czym...
Bo inaczej to jeżeli każda rzecz, która wpłynie do sądu, i to jest tak naprawdę wstępna kontrola aktu oskarżenia, to jest kompetencja prezesa.
Przewodniczący. Znaczy przepisy mówią, że to jest prezes, ale wykonuje to przewodniczący wydziału.
No i w związku z tym, właśnie dlatego, że niejako pominięto pana udział przy ocenie tego aktu oskarżenia, ale umówmy się, że tak to jest,
To nie, że pominięto. No.
prosimy pana, żeby pan jednak tej sprawie się przyjrzał.
Bo przewodniczącą jest pani sędzia Żyłka, która wydawała wyrok sądu w Tarnowskich Górach, który jest przedmiotem kontrowersji, który krytykuje, nam się zdaje słusznie, pan
Tak.
Dobrze, proszę, ja rozumiem i tak dalej, ale to wszystko, no.
Goczyński. Za to jest jeszcze jedna okoliczność, no ja nie wiem, jak wymiar sprawiedliwości może być tak bezduszny, może tak nieproporcjonalne środki stosować i może po prostu więzić ludzi z powodu jak gdyby wątpliwych wyroków i jeszcze wątpliwych okoliczności, bo odwieszono panu Goczyńskiemu ten wyrok z tego powodu, że tutaj w ramach tego wyroku zasądzono dozór kuratorski i gdzieś pan kurator się nie mógł spotkać z panem Goczyńskim i na tej zasadzie odwieszono wyrok bez jego
Wasz wyrok tak naprawdę.
Powiedziałem na początku, nie znam motywu, którymi się kierował sąd w Pruszkowie, że zarządził tę karę do wykonania.
obecności i zawiadomienia. Mhm.
No niemniej
Także no to trudno mi na temat powiedzieć, bo nawet aktami nie dysponuję.
No my to znamy. No my to wiemy.
jednak, panie prezesie, tak jak mówię, biorąc pod uwagę, że ma pan kompetencje nadzoru administracyjnego nad tym postępowaniem, może pan w każdej chwili niejako kontrolować wszelkie czynności.
Z powodu błahego powodu siedzi ktoś w więzieniu, ciężko chory.
Byśmy bardzo prosili, żeby jednak,
Dobrze, jeżeli będzie tego typu potrzeba, będą sygnały, to po linii administracyjnej ewentualnie, żeby się sprawa przynajmniej sprawnie toczyła.
no dokładnie tak, żeby
No i to tylko tyle mogę obiecać, że tu mogę dopilnować, że będzie się toczyć, że...
Na razie pan Goczyński powiedział nam dzisiaj, że nie jest w stanie uczestniczyć w rozprawie w środę, ponieważ jest w takim złym stanie zdrowia.
Tak? To jest kwestia ewentualnego informacji z aresztu śledczego i lekarza więziennego, czy jego stan zdrowia zezwala na udział w posiedzeniu sądu.
A jak to od strony procedury wygląda? Gdybyśmy chcieli po prostu się dowiedzieć wcześniej, czy ta rozprawa się odbędzie, to kogo mam pytać? Areszt czy sąd?
To znaczy mogą Państwo ewentualnie tutaj posiedzenie pojednawcze, więc podejrzewam, nie wiem, czy w posiedzeniu pojednawczym będziecie mogli uczestniczyć, ale można się w danym dniu dowiedzieć, czy ono się odbędzie, czy będzie doprowadzone na to posiedzenie pojednawcze z aresztu śledczego. Bo ja na dzień dzisiejszy nie jestem w stanie stwierdzić, czy będzie doprowadzony, czy też przyjdzie informacja z aresztu śledczego, że niestety z uwagi na stan zdrowia nie może być doprowadzony.
na pewno też będziemy się starali, żebyśmy zostali dopuszczeni do zarejestrowania tego postępowania, bo tak jak mówię, sprawy przeciwko Goczyńskiemu toczą się w bardzo dziwnym trybie, z pominięciem wielu takich elementarnych zasad, jak chociażby powiadomienie
Odwieszenie wyroku nastąpiło bez wiedzy tego pana.
No, ale ja już mówię, no po prostu
No.
Mhm.
nie mam akt, nie wiem, jakie były przesłanki.
Także panie prezesie, myślę, że rozumiemy potrzebę jakiegoś takiego wnikliwego nadzoru nad tym postępowaniem. No i kończąc, cóż, bardzo dziękujemy za rozmowę.
No dziękuję w takim razie, dziękuję.